To co, Polski Hogwart? Polski Hogwart, widzowie, na ten?
Bardzo dobre były gierki, bardzo dobre.
A, dobra. O, ja zapomniałem wyjść z tego. Dobra, dzięki za giereczki, kochani.
Siemano, Blady, hej.
No to co, Polski Hogwart? Chyba tak, chyba obejrzymy Polski Hogwart, co nie? Ending trzeba obejrzeć, no, jak nie, jak tak. Obejrzymy sobie elegancko Polski Hogwart, jak króle po królewsku. Idziemy, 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 idziemy. Polski Hogwart. No, bo wyszło, nie wiem czy wiecie, no nowy odcinek wyszło, to wyszedł, co nie? O, zobaczcie. Tutaj odcinek dziewiąty, jeszcze go nie oglądałem, proszę bardzo, dwadzieścia dwie godziny temu. Zaraz będzie oglądane, moi kochani, tylko tutaj kamerę sobie odpowiednio zmniejszę, żeby nie była taka gigantyczna, ale żeby była wystarczająco gigantyczna, co nie? A Freeze będzie dzisiaj nowy? A w sumie może obejrzymy, Danio, w sumie muszę nadrobić, więc może obejrzymy też Freeza. Dobra, tak więc... <clears throat> Dobra, wyłączymy na razie muzyczkę. Tak więc, moi kochani, po tej wspaniałej rozgrywce, jaką był oczywiście wspaniały Among Us z niesamowitą turbo, super, ultra fantastyczną ekipą, Polski Hogwart, moi kochani widzowie. Polski Hogwart, odcinek dziewiąty, Gajowy, Gajowy, B D O S i Az, Azkaban. Ach, lecimy. O, Polski Hogwart! Oho! Mówcie, czy nie jestem za głośno lub za cicho. Oho!
Chyba trzeba ukończyć lekcję, mi się wydaje, z latania, nie?
W nocy?
W nocy jest zawsze najbezpieczniej. Prawda. Po co spać, jak można wszystko robić w nocy?
Nie no, w nocy?
Prawda.
Bez przesady.
Karo! Te, to jest ten sam, te, te, ten sam sek, te, kurwa, yy, yy, ebaba kebaba.
<laughs>
Zakalazane zaklęcie, mieszana, mieszana pora roku.
Ej, czuję się, jakby święta były wcześniej.
Za głośno?
Ej, bez kitu, święta! Czyli święta trochę szybciej w tym roku w polskim Hogwarcie. Zajebiście.
Czemu ty pijesz browara w ogóle?
Jestem alkoholikiem, nie wiem, wiesz.
Ej, ja wiem, jaki menel jeba. W ogóle, co ty kurwa pierdalasz?
Kurwa, w Jezu. Pić mi się chce, kurwa.
To
No pić mu się chce.
Mam pić.
nie wiem, wody się nie można napić?
Idę po kieliszek.
<laughs> No, króciutko.
Dobra, czy ja dostanę teraz w gratisie miotłę? Czy będę musiał
O, to ja! Ja, widzowie, zobaczcie, jestem z Hufflepuffa! Z Hufflepuffa!
kupić?
A w sumie kupienie sobie miotły to jest jedna z priorytetów, wszyscy to wiedzą. Że to jeden z najważniejszych elementów to kupienie sobie porządnej miotły. Prawda? No, będziemy musieli się chyba udać do Hogsmeade.
Hogsmeade.
Hogsmeade! Ta, Hogsmeade!
Idziemy kurwa kupić. Idziemy kupić od razu.
No i tak, chodźmy pierwsze co, to chodźmy oczywiście do sklepu z tutaj z miotłami. To jest bodajże ten sklepik.
Kurwa, idziemy. Co to za ziomek?
Ej, w ogóle jakie ładne czapki mamy, co nie? Nie widać, ale to jest inteligentne, bo teraz do końca nie widać mojej fryzury, w sensie trochę widać moją fryzurę, tutaj tak jakby troszeczkę wystaje, więc wszystko się trzyma normy, ale technicznie jakbym co chwilę zmieniał fryzurę, to teraz będzie utrudnione, będzie miał ułatwione zadanie. <laughs> Z, tutaj z miotłami, to jest bodajże ten sklepik.
Kurwa, idziemy. Co to za ziomek? Siema, ziut mistrz.
Witam.
Witam.
Ja w skrócie powiem.
Ale poczekaj, poczekaj, nie manipuluj.
Łukaszek cię obrażał, to mu po prostu kijek szprychy walnąłem.
Ej, ej. Ty mnie słyszysz, kurwa?
Jest git.
Słuchaj, nie manipuluj, poczekaj na Łukaszka, na drugą stronę, kurwa. Witam serdecznie,
No
O!
Łukaszku.
witam, witam
Łukaszek! Osobiście pojawił się w tym polskim Hogwarcie! Zobaczcie, jaki ma wystrzałowy wózek, tak jak miał Hag Hagrid, wózek do latania.
Witam serdecznie, Michale, witam serdecznie, oprawco.
Yy, ogólnie chciałbym...
I czemu oprawco?
Nie, poczekaj, Diables, ale daj mi dojść do słowa. Łukaszku, powiedz mi, lewitujesz, Łukaszku?
No ja go podniosłem. Ja go podniosłem, żeby biedny nie musiał się męczyć. Zwróć uwagę, że on nie dotyka...
Ta, Diables to jest Mahatma Gandhi, tak się składa.
Z zwróć uwagę, że nie dotyka yy, pod, podłoża.
Dotykam podłoże.
Nie dotyka.
Dotykam.
Nie dotykasz.
I dotykam podłoże.
Nie dotykasz.
No to kurwa dotyka czy nie dotyka, kurwa? Dobrze, zanalizujmy to w takim razie. O ja pierdolę.
Analiza. No nie, no ewidentnie ja nie lewituję.
Nie, kurwa, skupmy się na innej rzeczy. Cicho, cicho, zwierzak się łączy na Discorda.
Halo? <laughs>
Zaraz będzie zwierzak na kanale, już, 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 już wchodzi, już wchodzi.
Słychać mnie dobrze? Halo, halo?
Ja pierdolę.
Słychać mnie?
Dokup kurwo impulsy, bo ci, bo, bo ci ping skacze.
Halo? Coś przerywa, coś przerywa.
Dokup impulsy.
What the hell is this?
Twitch, Twitch gadasz z Sigmą.
Twitch, Twitch gada z Sigmą. Mógłbyś wziąć ze mnie przykład, stary. Ubrać się cały w kamo i kurwo zniknąć, nie?
Rel, rel, rel. Tak zrobię, tak zrobię, Michał. Dziękuję ci za porady.
Naprawdę, bo jak cię słucham czasami, to nie
A zbawiło mnie.
Sigma.
mogę, nie? No dobra, ale ewidentnie kurwo nie lewituje Łukaszek.
Sigma.
No przecież podnoszę go, zwróć uwagę, że nie dotyka podłoża, widzisz?
No dobrze, okej, czyli
To jest chyba najmądrzejsza dyskusja w całym polskim Hogwarcie. Mega bardzo zaawansowany dialog pomiędzy dwoma bardzo charyzmatycznymi postaciami. Właśnie ta rozmowa przesuwa jakby cały wątek fabularny do przodu. Dowiadujemy się dużo wiele ciekawostek związanych też z tym uniwersum.
werdykt jest taki, że kurwa...
Hello? A co to za meeting niepełnosprawnych?
Co jest kurwa grane? Cholera, kurwa.
A co ty kurwa cholera? Yy, nie wiem jak wy, ja idę po nową miotłę, bo tak przyda się na te dzisiejsze zajęcia.
Ej, no właśnie,
No kurwa, no i miałam posprzątane, no.
<laughs> I ta Kasik, która jest wiecznie duchem.
Znowu ona! Ej, dobra.
Tak, Kasik sprowadzi miotlany biznes w polskim Hogwarcie, co?
Miałam posprzątane. Widzieliście, że miałam posprzątane, nie? Widziałam. Widziałam, że Kasia dzisiaj zrobiła cosplay jęczącej Kasik.
A potem Kasia, dlaczego jestem jęczącą Martą?
Ej, ja nie jestem jęcząca. W sensie umrzeć to już mogłam umrzeć, ale nie, nie jestem jęcząca.
Sprzątakus Maximus. I nagle kurwa nie sprzątasz.
Dziękuję ci serdecznie. Już dajcie mi spokój, dajcie mi już, jak już umarłam, to niech umrę do końca.
Bardzo chętnie przyjmę to. Mogę być zabójcą tego Hogwartu i w ogóle mogę być pierdol... dziedzicem Voldemorta. Avada Kedavra! Kamil jesteś
Ej, czy to był chill, ten wychillowany ziomek?
tu słyszałeś? Kurwa, słyszałem... Kamil Leksior, słyszałem twój głos. Ja pierdolę. Kamil Leksior, wypierdalaj. A to...
Czy to był wychillowany ziomek? No nieźle, ale mu przyfasolił.
To kto kurwa?
Elo! Jestem dzisiaj naczelnym spelem.
O kurwa, Peter Pettigrew.
Będę rzucał k***a zaklęcia, patrzcie to.
Z tą mordą chomika, kurwa.
Wiesz co, generalnie wkur... mnie, wypierdalaj. <laughs>
Co? Nie spodziewałbym się, że Blady coś takiego powie.
Ale żeby nie było, na odcinku nagramy, że sam odchodzisz, dobra? Totalnie! Ale ostro, pocisnąłem, musimy to zobaczyć jeszcze raz.
Że Blady coś takiego...
Mnie, wyp...
Z tą mordą chomika, kurwa.
Wiesz co, generalnie wkur... mnie, wypierdalaj. <laughs>
Co? Nie spodziewałbym się, że Blady coś takiego powie.
Ale żeby
Też się tego nie, też bym się tego nie spodziewał. Jestem mega kulturalny, widzowie.
nie było, na odcinku nagramy, że sam odchodzisz, dobra?
No. Wzięli pierwsze lepsze miotły i sobie poszli.
Totalnie zwykły dzień. Absolutnie zwykły dzień. Maksymalnie zwykły dzień. Czy to jest jakieś tajne przejście? Maksymalnie, absolutnie zwykły dzień. Jak jeszcze, może jakie są jeszcze ten przysłowia, żeby to jeszcze podrasować? Coś jest, da się jeszcze coś powiedzieć oprócz maksymalnie i absolutnie? Są jakieś synonimy tych dwóch słów? Znacie jakieś ekstremalnie? Mega? Mega! Ekstremalnie, absurdalnie zwykły. A jeszcze definitywnie, ładny jest. Definitywnie, gargantuicznie, fantastycznie, fantastycznie tak średnio pasuje. Definitywnie, gargantuicznie, maksymalnie, totalnie, absolutnie, potężnie, diametralnie zwykły dzień. O, tak było ładnie. <laughs> Trochę tak wygląda, szczerze mówiąc. O, to jest Rewo ten, jak mu tam było? Yy, no, skrzatek, zgrzedek, zgredek. Czyku, powiesz mi, co ty tutaj robisz? Trochę tak wygląda, szczerze mówiąc. Mały chłopczyku, powiesz mi, co ty tutaj robisz najlepszego?
Się, drogi widzu, nie martw, ja nazywam się Tomasz
A nie, to drugi zgrzytek, to Tomasz Andrzej Działowy.
Andrzej i będę twoim przewodnikiem.
Co ty zobaczyłeś w tej ścianie? Halo?
Czy jestem z tego super dumny, że y, nie wiem aż tyle, co bym chciał, a pier... No nie.
Dziwne, gościu jakby coś widzi, coś o czymś wiedział. Coś jakby wiedział, ale kurczę, nie chce mi powiedzieć, gałgan jeden śmierdziel.
O, jest drugi!
Znaczy wiesz, to nie znaczy, że musisz się jakoś otworzyć na to, nie? Po prostu masz z tym kontakt, potem nabierasz własnego przekonania, prawda? Yy, no.
Dobra, nieuczesana jest taka mądra. Zgrzytki! Która na pewno będzie znała odpowiedź.
Dobra, dobra, dobra. Ja ogarniam, ja... Aż <laughs> widziałam when my duo is that Ari is trash, I'm that Ari.
Totalnie nie jestem w stanie tego odszyfrować.
Ja zmienię teraz rolę w lidze, zacznę dowiedzieć przyzwyczaj związać Mida.
Jakieś magiczna inkantacja została tutaj przepowiedziana.
Jeszcze...
Wejść, wyjść, wejda, wyjdę, wejda, wójda, wejda. Kurwa, przejda, przejda, przyjdę, przejdę, pójdę, kurwa.
No, kto by przypuszczał, że lekcje latania będą na dworze, no. Polski Hogwart z B D S em.
O kurwa, gajowy.
Czemu mam ręczny do... Jak tu jest ręczny?
O nie, gajowy. Poproszę boksa.
Max! Stop! Baczność! Co jest?
Ale kurwa łeb!
Dobra, do mnie!
Pyk, kurwa. Jedziemy. Jedziemy, kurwa.
Dobra, widzę, że latanie jest banalne z tego, co widzę.
Latam!
Woo! To miało być wyzwanie? Żadne. Woo! Jak ja mistrzem latania jestem, od razu mam okulary już założone.
Lecę!
Woo! Powiem wam, że to i tak jest za wolno. Gdzie jest szybkość? Ja chcę szybciej latać.
Ale zajebiste, kurwa.
Ale ten wers kosztował
<laughs>
Chill, bro!
Myk, to jest prędkość! Kurwa, rozbijemy się!
Ale, ale lecę se, człowieku. Tak jest. Ty, ty, ty. Ja pierdolę! Czemu to jest nagle dziewczynka? Spierdalam stąd, kurwa. Ja pierdolę. I nie ma, kurwa, żula. O, jest żul.
O, to mój ulubiony aktor, Karigoda. <laughs> Ej, miło, że Karigoda pojawia się praktycznie w każdym odcinku. Co nie? Mi się wydaje, że Karigoda powinien się cieszyć, bo ona ma najlepszą, jakby nie patrzeć, jedną z najlepszych ról w całym polskim Hogwarcie, co nie? I pojawia się bardzo często. Dzięki temu, Kariconie, twoja promocja, widzisz, zostajesz coraz bardziej rozpoznawalny.
Chodźcie, chodźcie, nie ma czasu. A jak coś, to nie przejmujcie się nimi, to tylko moi N P C. Oni wpłacili po dwieście złotych, żeby tutaj teraz być, więc... No, dajcie spokój. Oprócz tego jednego, to on nawet nie wie, że... Także pozdrawiam. I to chyba wszyscy. No trudno. Znowu zapomnieliście wykupić wspierającego. Nieźle, nieźle. Może następnym razem. No nic.
Nieźle. Jakiś czas później.
Polski gajowy w Azkabanie?
Gajowy Sigma...
Co?
Polski gajowy w Azkabanie?
Gajowy Sigma B D O S. No, faktycznie.
Trafił do Azkabanu. Zamknęli go w Azkabanie.
Co?
Kurwa. Ci odzwoni.
Jak on dzwoni? Jak kur... dzwoni? Jak on dzwoni?
Przypominam, kurwa, że to jest polski Hogwart, tak? Więc tu wszystko jest możliwe, tak? No.
Halo? Halo?
Chciałbym wam, wam powiedzieć jedną rzecz. Ja znikam z przestrzeni publicznej na jakiś czas, także nie będzie mnie w ogóle w przestrzeni publicznej. To jest ostatnie, to jest ostatnie N D A.
Ale ten wers kosztował wiele! Ciągle prosto samym celem!
Ej.
<laughs> Melina Enjoyer, dzięki za dwa miesiące. Sigma, dzięki byczku za dwa miesiące, byczku. Pozdrawiam cieplutko.
I to co, chyba trzeba uratować tego gajowego z Azkabanu. Ja pierdolę. Byle szybko, bo zaraz święta.
Dobra, prowadź mała. Koniec. Piękne. Dziedzictwo Polskiego Hogwartu. Polskiego Hogwartu. Polski Hogwart. Koniec, koniec. Piękne. <laughs>
Jęcząca Kasix.
Czemu jęcząca Kazik?
No bo tu jestem w Hogwarcie, jestem jęczącą Katarzyną.
Kurwa niger na OnlyFansa.
Co on, co powiedział?
Remek! Katarzyną.
Kurwa niger na OnlyFansa.
Rem!
Co on powiedział? Widzę, co on powiedział? Co on powiedział? Nie, nie, nie jestem...
Jestem jęczącą Katarzyną.
Kurwa niger na OnlyFansa.
<laughs>
Remek!
Wymyśliła se.
Przeglądałem rok jako.
Ale to było dobre. Ale to było dobre. Dobra, dajemy oczywiście lajkusia pięknego, moi drodzy. Piękne, piękne zakończenie, moi kochani. No, fantastyczny, co nie, coś po nieuczesanemu, coś w języku nieuczesanym powiedział. No, ale powiedział niewyraźnie trochę było, ale z, zrozumiałem. Jak mi napisaliście, co napisał, to zrozumiałem. Bardzo śmieszny odcinek. No. No, kolejne arcydzieło, no co tu. Fajnie, że coraz więcej osób zostaje wprowadzony. Zgrzyto, ten, zgrzy, zgrzytki zostały wprowadzone na przykład. Zauważcie, że coraz więcej postaci zaczyna być wprowadzonych, co nie? Ten świat polskiego Hogwartu coraz bardziej tętni życiem. No moim zdaniem, no, złota produkcja, co tu dużo gadać, co nie? Więc drodzy widzowie, no klasycznie, no wchodzimy, zostawiamy taktycznego lajka. Takie rzeczy. No, Łukaszek jest, o, Łukaszek też został wprowadzony. Wbijcie, zostawcie taktycznego lajkusia, co nie? Widziałeś jakieś ładne koszulki swoją postacią, są w sklepie Karo? Nie widziałem, musimy zobaczyć to w takim razie. No, ja widziałem, że niektórzy dostali fajne produkty. No ja jeszcze nie dostałem. No, a mógłbym dostać. <laughs> Gdzie? Gdzie te sklepy są? Gdzie tu się wchodzi na te sklepy? Nie widzę tutaj nigdzie wejścia. Gdzie tu się wchodzi na te, te sklepy? Ej, nie widzę tego. Jak to się znajduje? Zakładka. Jaka zakładka? Przez kanał Karo. Sklep. O! Tutaj? Ze sklepu Karo. Zobaczmy, co tu ciekawego mamy. Nie no, przecież to za zero złotych jest, co wy chcecie? O, zobaczcie, jakie ładne. Co nie? Uwaga, ważna akcja. No, strona główna. A nie, to to... A, to są wszystkie, tak? O, zobaczcie, jakie fajne. Koszuleczki są, co nie? No widać, że fajna, fajna sprawa. Kubeczki mamy. O, proszę zobaczyć, jakie fajne kubeczki. Co nie? Ładne, ładne. No. To, nie jestem tu, udało się znaleźć. Mamy, o, koszuleczki, proszę zobaczyć, jakie piękne tutaj są. No, ona jak z Jessicą są, jakie ładne z Jessicą tutaj zdjęcia, co nie? <laughs> O, takie z pieskami. Ale fajne, no i fajne, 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 fajne rzeczy, widzicie? O, i jeszcze te eliksiry są. To są takie do picia generalnie, nie wiem czy wiecie. Że normalnie jak walniesz sobie takiego, z takiego eliksira, oj, to to przetrzepie ciebie. Oj, to porządnie. <laughs>